Witam kolegów hodowców, tu mała informacja. Umieściłem filmiki, mam dużo połączeń, zaraz tutaj to skomentuję. Chcę się pochwalić, 16 miejsce na 10 tysięcy hodowców około w rejonie udało mi się uzyskać, wczoraj się dowiedziałem. Trzecie miejsce w okręgu Bielsko-Biała. A co do filmików, umieściłem filmiki z gołąbkami, nie jestem w stanie wszystkim kolegom odpisać, oddzwonić w tej chwili, jutro, pojutrze będziemy się zwaniać. I dzisiaj jest po 21, a jeszcze obiecałem pomoc koledze w nauce, tak zwane korepetycje z matematyki, awaryjne uczenie i mus to mus, że tak powiem. Znajomy jest zagrożony i potrzebuje mojej pomocy, więc jadę. Więc nie jestem w stanie się z wami, koledzy, kontaktować. Przepraszam bardzo, że nie odpisuję, nie odzwaniam. Kilku kolegów dzwoniło, dwóch dzwoniło, po 40 minut ze mną gadali, zajęli linię, mam ze 30 połączeń. No jutro trzeba dzwonić, jutro, pojutrze, bo chyba po około 23 to już raczej nie pogadamy. Wrzucę to szybko na mój kanał, żeby ta informacja dotarła i tyle w temacie. Pozdrawiam, Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854, ale proszę dzwonić jutro.